Witam serdecznie w serii na kanale EloTroll i dzisiaj z nami jest Adaś.
Witam, witam.
Przechodzimy do partii. E cztery, E pięć, wszystko widzę, że leci bardzo podobnie, czyli oba kolory wyprowadzają lekkie figury na początku, typowo dla niższego elo, niższych rankingów. Ok, ruch H trzy, bardzo ciekawy ruch, ogranicza możliwość gońca z C osiem, żeby nie zagrać na pole G cztery i nie związać tego skoczka tutaj i nie będzie groziło jakiś skoczek D cztery w przyszłości dla czarnych. Roszada B trzy. Co sądzisz o ruchu B trzy w tej pozycji?
Ruch B trzy jest raczej nietrafioną ideą, ponieważ w sytuacjach, kiedy nasz goniec ma pełne możliwości po tej przekątnej działania, jest to totalnie bez sensu, ponieważ ruchy typu B trzy są ostatecznością, kiedy nie ma możliwości wyjść gońcem na taką naturalną przekątną dla siebie, ponieważ na B dwa będzie atakował w pionka na E pięć, który jest dobrze chroniony, więc idealnym polem byłoby pole G pięć dla gońca lub ewentualnie goniec E trzy z próbą wymiany tych gońców.
Mhm, też tak uważam, że nie ma sensu pchać się przez B trzy goniec B dwa na diagonale A jeden H osiem, ponieważ będzie i tak strzelał w pionka na E pięć, którego nie da się usunąć w tym momencie. Dobra, lecimy dalej. Goniec H trzy. Co sądzisz o tym pomyśle?
No jest to bardzo ambitny pomysł, jednak nie wiem, czy jest dobrze przygotowany, ponieważ ilość figur, którą wykorzystamy w ataku, jest wciąż za mała, no bo dorzucimy maksymalnie hetmana i skoczka, a tego skoczka też nie będzie łatwo dorzucić, a na przykład po jakimś biciu hetman D siedem, no to zawsze król podejdzie i nie, nie widzę tutaj większych możliwości do atakowania. Tylko wydaje mi się, że ta ofiara była trochę przedwczesna, ale zobaczmy, co poszło dalej.
Też tak zgadzam się. Po prostu myślę, że to jest oddanie figury za darmo, za pionka tak właściwie. Dobra, poszło bicie, bicie D pięć, czyli co? Oddaliśmy figurę i teraz bije biały pionka, czarny bije skoczkiem i białe mogą wymienić wszystko na polu D pięć i zredukować materiał. A jeżeli mamy przewagę materiału, to redukujemy materiał. Jeżeli mamy tego materiału mniej, unikamy wymian po to, aby mieć ten materiał, te figury do stworzenia jakiejś groźby przy królu. Tym bardziej, że poświęciliśmy figurę. Goniec B dwa, biały gra to, co chciał zagrać od początku, czyli wrzucić tego gońca na pole B dwa do fianchetto. Wieża E osiem, czarny pobronił i skoczek C trzy, ok. I teraz czarny zagrał bardzo ładne posunięcie. Skoczek F cztery, bardzo mi się ten ruch podoba. Nie wymieniamy figury, a wrzucamy tą figurę bliżej króla przeciwnika. Poszło skoczek E cztery, czarne zbiły na H trzy, król G dwa, czarne ładnie wróciły z tempem, należy to pochwalić. Król G trzy, jak sądzisz, podoba Ci się ten ruch czy nie?
No w tej sytuacji już nie jestem taki pewny, czy to dalej jest taka łatwa wygrana dla białych, ponieważ całe skrzydło jest otwarte, jeśli chodzi o skrzydło królewskie białe, jednak w tej sytuacji już bym uważał grając tą pozycję białymi, ponieważ ten skoczek idealnie odbiera pola dla króla. To są potencjalne jakieś ataki na E dwa. Figury są dobrze ustawione dla czarnych, tylko jakoś fajnie byłoby, byłoby dorzucić tą wieżę do gry. Nie możemy rozegrać F pięć, no bo jest to związanie niestety. Natomiast dalej pewnie białe z tyłu dobrze, da się to wybronić, ale niepotrzebnie sobie same komplikują życie moim zdaniem.
Mhm, tak, tym bardziej, że teraz w tej pozycji mam bardzo ciekawy ruch dla czarnych typu B pięć. Po co B pięć?
Z jednej strony podstawiamy pionka w jednym ruchu, a z drugiej strony chcemy tego gońca zdjąć z tej diagonali G osiem A dwa, tak aby on właśnie zszedł, czyli przy, po przykładowym biciu. Teraz będziemy mogli pomyśleć nad zagraniem albo wieża E sześć, albo jakimś F pięć, tak aby ruszyć na tego króla przeciwnika, prawda?
Dokładnie tak.
No, nie widzę sensu w tym posunięciu, prawda? Mamy figurę mniej, jego król jest w centrum, to musimy starać się atakować, wyprowadzić figury tak, aby zagrozić królowi przeciwnikowi.
No
A goniec D sześć jest słabym ruchem, ponieważ ten goniec na polu C pięć atakował pole F dwa, tu był aktywny. A po zagraniu gońca D sześć, ten goniec D sześć jest po prostu wielkim pionem. Skoczek G pięć yy, stwarza groźbę na polu F siedem, a z drugiej strony umożliwia czarnemu wyprowadzenie hetmana na polu F sześć.
Dodatkowo również teraz są już potencjalne możliwości z ruchem E cztery w przyszłości i otworzeniem tego gońca, więc ten ruch jest na pewno ciekawy dla obu kolorów.
Mhm, tak. Dobra, poszło skoczek H pięć, totalnie bezsensowny szach. Skoczek na polu F cztery stoi świetnie. Ogranicza to pole królowi, to pole, tutaj jakieś pole E dwa. Wszystko idealnie. Ten skoczek jest w najlepszym możliwym miejscu dla niego w tym ustawieniu króla. A teraz, grając skoczek H pięć, ten skoczek idzie na bandę i on nic nie robi. A król idzie do przodu. To już w ogóle jest hit. Król G cztery w pozycji, gdzie czarny ma trzy lekkie figury, dwie wieże i hetmana. Biały gra królem na czwartą linię. I skoczek F sześć. Jak ci się podoba ten ruch? Co trzeba było zagrać czarnymi?
Znaczy, no prawdopodobnie grałem posunięcie G sześć, jednak ten ruch też wydaje się pewnie jakkolwiek sensowny, bo pytanie, czy mamy coś innego w ogóle do zagrania. Też ciekawi mnie, czy w ogóle hetman D siedem i bicie na H pięć przechodzi, ale pewnie białym dalej się nic nie stanie, mimo że będą miały króla na H pięć.
Wiesz co, no ja w tej pozycji po prostu liczyłem hetman F sześć z daniem szacha na F cztery, czyli zagrać hetman F sześć i po jakimś ewentualnym biciu po prostu możemy zagrać chyba hetman tutaj szachem na G sześć, przykładowo, że tu poleci bicie, tu odejdzie, tu pójdzie jakieś bicie, no i G sześć grozimy, nie? I po jakichś biciach, biciach król do przodu, to wiadomo, wieża tu może wejść na G osiem i tu na pewno będą jakieś mat, albo jeżeli by biały tego nie zauważył, odszedł tu królem, to jest bardzo ładny mat gońcem na F osiem, nie? Król w dwudziestym ruchu zawędrował na pole H sześć. Wow. Dlatego właśnie myślałem o jakimś hetman F sześć, takim bardzo ruchu kąśliwym. A skoczek F sześć? No, ten ruch mi się totalnie nie widzi. Drodzy Państwo, musicie zauważyć, skoczek na F cztery stał fenomenalnie, a teraz skoczek na F sześć stoi bardzo, ale to bardzo przeciętnie. Król odszedł na G trzy, poszło E cztery z szachem, ok. Czarne wybiły figurkę. Ja w tym momencie jeszcze bym pomyślał czarnymi nad wrzuceniem hetmana na D siedem, tak jak wcześniej Adaś wspomniał. Ruch hetman D siedem, nasz nieaktywny hetman chce wejść na dosyć aktywną diagonalę, tu będzie mógł grozić jakimś wejściem na G cztery z szachem w przyszłości. Także to wszystko będzie bardzo, bardzo ładnie wyglądało.
A teraz czarny wybił na F trzy, to jest taki ruch miękki. Poszło goniec F siedem, król H osiem.
W tym momencie w ogóle czarne tutaj chyba mogą tego króla zamatować po hetman C osiem.
Mhm, dokładnie. Tak, bo tak, no, król nie ma gdzie odejść, no na H dwa nie może, ponieważ goniec na D sześć strzela, na G dwa nie może, wiadomo, pionek, na G trzy również, bo goniec strzela, musi odejść na pole H cztery i tak jak wcześniej powiedziałem, że ten hetman po szachu na D siedem może gdzieś wjechać na G cztery, to teraz po tym ruchu białe muszą zagrać ten ruch i czarne po prostu go matują.
Co myślisz?
A w partii poszło skoczek E osiem. Dobra, następny ruch, hetman F trzy, ok. Białe wyprowadzają hetmana, tylko zapomniały o skoczku, że był pod atakiem. Po tym odejściu skoczkiem z F sześć na E osiem, czarne wyprowadziły hetmana, bijąc figurę. Wieża G jeden, tu szach, odejście z tempem. I teraz w tym momencie myślałbym czarnymi nad wprowadzeniem jakichś tam figur do ataku. Poprzez, nie wiem, skoczek F sześć, tak żeby bliżej podeszły te jego figury króla białych. No dobra, poszło pan G sześć, totalnie bezsensowny szach, król F jeden, król na G dwa stał dość niebezpiecznie, król na F jeden już wygląda na bardzo, ale to bardzo bezpieczną figurę. Hetman H sześć powrót, czyli tylko czarny potwierdził, przyznał się do błędu, że <laughs> zmarnował sobie tempa. Król E dwa, skoczek G pięć, bicie, bicie, hetman F osiem z matem. Także dzięki serdeczne za oglądanie odcinka.
Mhm.
Cześć!